Thermomix dzięki swej funkcjonalności zyskał sporą popularność. Coraz więcej osób rozważa jego zakup. Jednak czy nie można mieć tego samego komfortu użytkowania za mniejsze pieniądze? Sprawdźmy to. Thermomix, jak i Perfect Mix są bardzo podobne. Znajdziemy tam między innymi korpus z naczyniem miksującym, pokrywę z uszczelką i miarką, koszyczek, zestaw do gotowania na parze i szpatułkę. Jest jednak kilka różnic. Thermomix ma wagę wbudowaną w urządzenie, a jego tańszy odpowiednik dołącza osobną wagę kuchenną. Thermomix ma elektroniczną książkę kucharską, a na jego stronie jest ponad trzy tysiące dwieście przepisów, z których możemy korzystać na wyświetlaczu. Perfect Mix posiada w zestawie książkę z ponad sześćdziesięcioma przepisami, które dostępne są także w internecie. Największym minusem przy obsłudze Perfect Mix jest to, że za każdym razem, gdy chcemy ściągnąć pokrywę, trzeba wyjąć misę z korpusu, co jest nieco frustrujące. Trzeba też pamiętać, żeby odpowiednio ustawić naczynie miksujące, dzióbek od misy musi znaleźć się w szczelinie pokrywy. W przeciwnym razie nie uda się uruchomić urządzenia. Większych minusów przy obsłudze Thermomixa nie znaleźliśmy. Jednak mała pokrywka mogłaby być przykręcana, jak w jego tańszym odpowiedniku, ponieważ podczas pracy nieco podskakuje. Oba urządzenia są w gruncie rzeczy podobne, jednak Thermomix jest bardziej intuicyjny, przez co praca przy nim jest przyjemniejsza. Biorąc pod uwagę mielenie, siekanie czy blendowanie, oba sprzęty robią to praktycznie tak samo szybko i dokładnie. Thermomix kosztuje około pięć tysięcy złotych, Perfect Mix jest ponad sześciokrotnie tańszy, kosztuje około osiemset złotych. Nasz ranking wygrał Thermomix. Jest to świetne urządzenie i duże ułatwienie w kuchni. Jednak sporo kosztuje. Zastanowiłabym się, ile jestem w stanie zapłacić za takiego pomocnika i czy trochę gorszy, jednak spełniający te same funkcje odpowiednik nie byłby dobrym rozwiązaniem. Aczkolwiek, jeśli nie miałabym ograniczeń finansowych, kupiłabym bez wahania Thermomix.